On jest Zicka, on ma wielkie jaja, on ma bol. Ej, mam kotki w piwnicy, chodź ci pokażę.
Dobra, chodź. <laughs> Folia, pizza, kafe.
O, pizza.
O, folia! Wiesz, co tam serwują? Wiesz, co tam serwują?
Co?
Siatki. <laughs>
<laughs> Ale modern.
O!
Wyhamuje? Wyhamuje? Wyhamował. O.
Ale takiego wielkiego bolsa miał.
<laughs>
A wiesz, co miał w środku? Wiesz, co miał w środku?
No co?
No, pszczółkę Maję.
<laughs>
<laughs> Wykluła się z jaja. Ale jaja, co nie?
No bez kitu.
<laughs> Płaczę pomocy.
Ale że taki VMAX bez pantografów, łocie, panie.
Gościu, na Wi-Fi lecimy. Router podłączyłem, to dlatego.
Na kabel.
<laughs>
Panie, taki kabel za nami się ciągnie.
Na chomika, żem kliknął. Chomik napędza.
Chopie, na ziemniaki.
<laughs>
Ej, Maciek, co z tymi drzwiami? Pana to tu drzwi są w piwnicy.
Ej, bo... <laughs>
Wywalił się.
No nie, co się dzieje? Prawie wypadłem przez drzwi.
Czemu ty suniesz? O!
<laughs> No kurde.
Chłop greedy zrobił.
<laughs> Greedy.
Brat greedy zrobił. Brat odkleiło. Bracie, siadaj. Brat osiąga prędkość. Brat.
O nie! No nie mogę wstać z krzesła, ej!
No i brat.
Ej, mogę wstać? Nie, nie mogę. Przykleili mnie do krzesła, bym nie uciekł. Muszę zapłacić za bilet.
Dokładnie. No to co, mandacik 66 zł. Panowie, Roblox mi się skraszował.
No nie, <laughs> no nie, Roblox mu wywalił, no.
Dostałem errora 606. Zagrajmy.
Omega, omega, panie mechaniku, można do kabinki, można do kabinki. Panie mechaniku.
A dawaj, wbijaj, jeśli drzwi działają.
Czekaj, fotkę strzelę, fotkę strzelę.
Maciek, wiesz co gramy z Krzychem?
Zagramy z Krzychem.
Drzwi, ale trudne.
Drzwi, ale trudno.
Jezu, ja nie grałem jeszcze.
O!
Drzwi, ale...